Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać piec konwekcyjny z doniczek glinianych na podgrzewacze. Piecem można ogrzać dom, namiot, kampera i wszystko, co nam przyjdzie na myśl. Można w nim użyć od 1 do 6 podgrzewaczy, nawet 7 tutaj, zobaczcie, zmieściłem. 7 już nie jest bardzo efektywny, wystarczy 6. Zobaczcie, mamy w tej chwili 106 stopni i tyle samo osiągnąłem przy 6 podgrzewaczach, więc przy 4 podgrzewaczach było 80 stopni. Nierealne jest dotknąć tego w ogóle na dłużej, bo jest tak gorące, że jak tu zobaczycie na filmie kropelkę wody dałem, to aż się gotowała i wyparowała. I teraz w zależności ile podgrzewaczy użyjemy, możemy osiągnąć z tego piecyka nawet 190 W ciepła. To jest dość sporo. Zobaczcie, mój salon wielkości około 40 m2 w ciągu właściwie półtora godzinki było 21 stopni, jest 22,2. Czyli takie duże nawet pomieszczenie. Ten piecyk jest w stanie podgrzać o 1,5 do 2 stopni, więc dość duża sprawność cieplna. Oczywiście całe pomieszczenie ciężko by było nagrzać tym, ale zobaczcie, piec mam ustawiony tutaj, że robi 21 stopni. Jednak dzięki takiemu ogrzewaczowi mogę sprawić, że dużo mniejsze zużycie gazu będzie, gdyż ten piec naprawdę teraz bardzo rzadko się włącza, jak wchodzi mój piecyk gliniany. Także w tym filmie pokażę Wam, jak wykonać taki piec, jakie narzędzia trzeba mieć, aby go wykonać, co trzeba kupić, żeby w ogóle zrobić coś takiego, jaka jest zasada działania tego pieca, szybko go przetestuję, jaki jest koszt użytkowania, no i pokażę też różne wersje piecyka, na jakie wpadłem. Także zaczynamy. Pamiętaj jednak, żeby nie zapomnieć zostawić łapki w górę, subskrypcji i komentarza, czy ten film Ci się przydał. Na początek co nam będzie potrzebne? Podstawka do doniczki, jedna większa doniczka, mniej więcej średnicy podstawki i jedna mniejsza doniczka, która wejdzie tutaj w tą większą i zostawi jeszcze miejsce na to, żeby powietrze się w środku przemieszczało. I to jest podstawa. Do tego będą nam potrzebne 6 nakrętek, 6 podkładek i szpilka, czy jak to woli, pręt gwintowany. Ja wybrałem M12, dlatego żeby to było dość sztywne. M12 jest dość gruby i nie wygnie się. Oczywiście wszystkie te nakrętki, wszystkie te szpilki muszą być dopasowane do tego pręta. U góry jeszcze wymyśliłem jeden patent, bo być może powieszę sobie tą doniczkę, żeby dziecko nie dotykało. Więc fajnie będzie u góry po prostu jako nakrętkę dać taką nakrętkę pierścieniową, która będzie mocno to trzymać i będzie można sobie powiesić.
I to wszystko zależy od wielkości. W sklepie budowlanym kosztuje około 30-40 zł. Do tego narzędzia. Klucz, w moim przypadku 18, wiertło, po to, żeby przewiercić tutaj podstawkę, ponieważ w doniczkach, jak widzicie, są już dziury, nie będę musiał wiercić. Wiertło, które musi być przynajmniej średnicy pręta, który będziemy przekładać, żeby ten pręt przeszedł. Wiertło małe, którym później tu nawiercimy sobie otwory, którymi powietrze będzie mogło wylatywać. Miarka, żebym mógł zmierzyć mniej więcej, ile pręta uciąć. I teraz albo szlifierka, albo jakiś brzeszczot, żebym mógł ten pręt przeciąć po prostu. Do tego jeszcze oczywiście coś, czym będę mógł przewiercić dziurę. Ja mam akurat wiertło z SDS-em, a zwykłą wkrętarkę, ale odpowiednio wkręcone tutaj uda się tak, żeby było prosto. Już to nieraz robiłem. Jak widzicie, jest do zrobienia praktycznie bez bicia. No i oczywiście tea-lighty. I teraz dwa wybory. Albo użyjemy takich małych, które się palą 4 godzinki. W szwedzkim sklepie kosztuje to 22 zł za 100 sztuk, czyli 22 grosze za jeden taki tea-light. Najlepiej jest użyć ich 4. Albo w tym samym sklepie szwedzkim z meblami można kupić takie większe, które się palą już nie 4, a 9 godzin, czyli starczą nam praktycznie na całą noc. Kosztują za 24 sztuki też 22 zł, czyli wychodzi 91 groszy za jeden. Oczywiście jakaś zapalarka. Przystępujemy do pracy. Muszę najpierw na środku tego okręgu, tej podstawki wywiercić dziurę. O, może zrobimy tak. Zaznaczę sobie dziurę. Myślę, że jak tak zrobię, będzie w miarę na równi. Nie mam akurat innego, ale mam nadzieję, że sobie tym poradzę.
No jak widzicie, jeżeli robimy to w domu, może się okazać, że przyda nam się taki odkurzacz. Ok, co teraz robimy? Może najpierw nie będę obcinał tego pręta, bo mógłbym wymierzyć, ale mógłbym się pomylić, więc zrobię na razie to na pełnym pręcie, a później na końcu go po prostu obetnę. Na początek zakładam podkładkę i nakrętkę. Wkładam to od tej strony. Dlaczego od tej, a nie od tej? Jeżeli dam tutaj, nakrętka będzie wystawać i jak gdzieś położę, będzie krzywo. Jeżeli dam od środka, o to widzicie, nie ma szans, żeby mi ta wypychała nakrętka. No i teraz nakręcam drugą nakrętkę. Oczywiście zrobiłem trochę głupotę, bo jeżeli zrobię to w odwrotnej kolejności, to mi znacznie ułatwi sprawę. Zatem zrobimy tak. Najpierw pierwsza nakrętka. Może ja dam sobie już jedną więcej, bo będzie mi do doniczki potrzebna. Zobaczycie zaraz. Druga nakrętka. Żeby mieć jak najmniej roboty, jak najmniej kręcenia. Bez sensu będzie metr gwintu przekraczać. I w ten sposób sobie dużo mniej roboty zrobiłem. Ustawiam ten pręt mniej więcej na środku i za pomocą kluczy dokręcam. Róbmy to delikatnie i z wyczuciem, żeby nam ta podstawka po prostu nie pękła. A ja mam niestety tendencję do przesadzania. Dobra, i zobaczcie. Już się fajnie trzyma. Teraz podkładka, mała doniczka. Myślę, że taka wysokość akurat będzie dobra. Teraz sobie przyłożę dużą. Myślę, że będzie ok. Troszkę jeszcze dam niżej. Teraz mogę to wyregulować fajnie.
Tak około 5 cm zostawiam, żeby było powyżej tutaj tej podstawki 5 cm. No i dobra. I teraz tą małą oczywiście też będę tutaj skręcał. No i teraz już mam trochę gwintu do pokonania. No, chwilę to zajęło, nie było straszne, więc nie ma co tu się rozczulać. Też dokręcam, nie za mocno. I już pierwsza doniczka jest. I teraz o co chodzi w tym wszystkim? Będą palić się tutaj te tea-lighty, czyli te podgrzewacze. Powietrze będą ogrzewać głównie w tej małej donicy. Ona się nagrzeje, wypełni się gorącym powietrzem. Jak wiadomo z fizyki, gorące powietrze idzie do góry. Wypełni tą doniczkę, ona się nagrzeje. Nie będzie już miejsca na gorące powietrze, więc zacznie wychodzić to gorące powietrze. I gdzie zacznie wychodzić? Zacznie wychodzić tutaj do tej przestrzeni. O, może pokażę. Gorące powietrze zacznie wychodzić do tej przestrzeni, czyli będzie sobie tutaj do góry znowu lecieć. Tutaj nam będą nawiercone te dziurki, więc ono będzie sobie wychodzić. I co będzie robić? Nie dość, że będzie nagrzewać obie te donice, gruba terakota, gruba glina trzyma dobrze ciepło, dobrze promieniuje, to dodatkowo jeszcze idąc tutaj będzie zasysać też powietrze z zewnątrz, które przepływając pomiędzy donicami będzie przez obie donice nagrzewane i przez dziurki będzie do góry wychodzić. Dzięki czemu według obliczeń możemy uzyskać około nawet 190 watów ciepła. To jest 0,2 kW, sporo. Zależy też od grubości, od ilości podgrzewaczy, które tu wsadzimy, od grubości doniczek. Teraz będzie druga donica. Ona, jak widzicie, jest dużo wyżej, czyli tutaj gdzieś będzie musiała się opierać, dlatego jest mi potrzebna kolejna nakrętka, podkładka. I teraz reguluję sobie tak, żeby było mniej więcej tutaj równo. Jest za wysoko jeszcze. Opuszczam. Jeszcze kawałek.
Teraz będzie dobrze. Ustawiam sobie na środeczku. Jeszcze jedna podkładka. No i teraz nakrętka. Ja może ją nakręcę, chociażby mógł już obcinać, ale sobie to fajnie usztywnię i obetnę sobie w tym miejscu, gdzie rzeczywiście powinno być obcięte. I zobacz, jest tutaj równiutko, jest około 4-5 cm tutaj. Myślę, że tak będzie ok. I mógłbym tu obciąć, skręcić. Jest właściwie gotowy nasz piecyk. Ja jednak na potrzeby tego poradnika zdecydowałem się, że wezmę i pokażę Wam, jak to wygląda. Tak jak powiedziałem, za 7 zika więcej można zrobić sobie taki fajny tutaj uchwycić do powieszenia tego. No dobra, więc takie coś zróbmy. Ja teraz to obetnę, ale nie będę iskrami tutaj w domu robił, nie, nie. Idę obciąć na dwór, zaraz wracam. Nie mam je tylko chwilę. Jestem. Dobra, obciąłem. Około 30 cm tutaj wyszło. Dodatkowy plus taki, że najpierw nakręcam nakrętkę, jest taki, że jeżeli ją odkręcę, a tutaj jest poszarpany przez szlifierkę czy brzeszczot, to na nowo ją jakby gwintuję, dzięki czemu tutaj mam ten gwint tak wyrobiony, że jestem w stanie cokolwiek innego nakręcić. Inaczej mógłbym mieć z tym problem, by trzeba pilniczkiem szlifować. No i tak jak mówiłem, na górę dajemy uchwycik do powieszenia. Dodatkowy plus tego uchwytu będzie taki, że jeżeli coś mi się tu poluzuje, mogę go ręcznie, bez narzędzi dokręcić. Obym nie przesadził. No i jest. Okazało się, że nawet miarka mi nie była potrzebna, bo po zmontowaniu to zrobiłem. Można to wcześniej oczywiście sobie obciąć, jak komuś pasuje. I mamy przygotowany piecyk. Prawie. Prawie, bo jeszcze nawiercimy sobie małe dziurki. I po co te dziurki będą tutaj nawiercone? Mogłem to wcześniej w sumie zrobić, żeby... Może tak zrobię, żeby mi nie pękło gdzieś coś i żebym nie przywalił wiertłem w drugą donicę. Zobaczcie, bez narzędzi teraz. Wszystko można prawie rozebrać. O! Prąd konwekcyjny, który będzie się tu unosił, wychodząc z doniczki i zaciągał będzie też zimne powietrze, ogrzewając je. Jak będą dziurki, będzie miał którędy się wydostać i to będzie o wiele bardziej działać. Będzie bardziej skuteczne.
Ło! Chyba jednak drobny pył po wierceniu to nie jest dobry pomysł, żeby wciągać odkurzaczem, bo filtr tego widzę nie zatrzymuje, więc posprzątam to ręcznie. Mam tutaj taką fajną szczoteczkę z przyczepki kempingowej. Najlepsze, że w <clears throat> sklepie kempingowym taka szczoteczka kosztuje ze szufeleczką malutką, fajną, sprytną z prawie 40 zł. Ja kupiłem to za 3,99 w jakimś markecie, a w markecie też bodajże szwedzkim na J, czteroliterowym, jest to za 5 zł, więc bardzo fajna rzecz. Idę to tylko wyrzucę. O, dobra. I to już chyba będzie koniec. Sprawdzam, czy na pewno wszystko jest podokręcane. Będę testował. Jeżeli będzie za mało dziurek, spróbuję więcej. Na pewno nagram odcinek o testowaniu. Zrobię kilka takich piecyków w różnych konfiguracjach. Można dać też trzecią doniczkę, żeby było kilka poziomów tego nagrzania. Podobno jest bardziej skuteczne. Ale ja testowałem samą jedną doniczką, którą oparłem, zresztą Wam pokażę, bo mam jeszcze przygotowany pod mniejszy zestaw. I wcześniej, jak testowałem, czy to w ogóle nagrać o tym odcinek, czy to warto jest, testowałem po prostu z jedną doniczką. Jedną doniczkę oparłem na kilku nakrętkach, tak żeby sobie stała, dosłownie to była malutka szczelinka. Wsadziłem podgrzewacze i to tylko tak stało. To dawało tak niewiarygodne ciepło, promieniowało aż z daleka i tutaj przez górę też wylatywało, więc jeżeli nie mamy możliwości tutaj wiercenia, obcinania, możemy sobie spokojnie po prostu położyć gdzieś doniczkę na czymś niepalnym, wstawić podgrzewacze i to już robi robotę. I nasz piecyk jest właściwie gotowy. Sprawdźmy. Zapalimy sobie go teraz. Znam ludzi, którzy takie coś używali w namiocie. Podobno świetnie daje radę. Dwa piecyki to już w ogóle. Ja jak testowałem to, co Wam pokazałem, jeszcze nie zrobiony w zupełności, samą doniczkę po prostu, podnosiła mi w salonie 40 metrów kwadratowych około 1,5 stopnia. Więc to jest już naprawdę, naprawdę bardzo fajny wynik. A Takie podgrzewacze. Zobaczcie, teraz mogę to gdzieś powiesić, jeżeli mam dziecko i dziecko tego nie sięgnie. Chociaż myślę, że najskuteczniejsze będzie im jest niżej, bo ciepło idzie do góry i tak. Takie podgrzewacze na 4 godzinki to jest koszt 88 groszy. Więc za 88 groszy mamy podgrzanie mieszkania, namiotu, przyczepy, kampera na 4 godzinki. Lub możemy sobie te duże z Ikei wsadzić i mamy całą noc z głowy. Te będzie trzeba w nocy wymienić, możemy zmarznąć, jeżeli to jest namiot i liczymy na to, że będzie ciepło. Natomiast te duże 9 godzin się palą i mamy spokój przez 9 godzin. Oczywiście nie zostawiłbym tego na pastwę losu, chociaż jest zbudowany z materiałów niepalnych. Jednak jeżeli się za mocno nagrzeje, coś pęknie, może się stać nieszczęście. Trzeba jednak przy tym być i to obserwować. Oczywiście, tak jak widzicie, tych podgrzewaczy tu może być więcej. Ja zaraz wytestuję na 4. Jest godzina równiutko 20. Jak widzicie, przy rozpoczęciu testu jest 21 stopni Celsjusza. Zobaczymy, co będzie zaraz. No i dobra, zobaczcie, po godzinie testowania, po równiutko godzinie temperatura się ustabilizowała 93,3 stopnie i cały czas tyle ma. Z tym, że zobaczcie, że te tealighty, co mam, są naprawdę jakiejś słabej jakości. One tutaj mi się tak ledwo palą. Naprawdę, naprawdę bardzo fajna sprawa. I aż ciepło się zrobiło. Siedzę tutaj, naprawdę się zrobiło ciepło. Zaraz pokażę Wam, ile jest w tym samym miejscu w pomieszczeniu, które było, jak mierzyłem, że jest 21 stopni. Zobaczcie, temperatura metr od piecyka było 21 stopni, teraz jest 22,8. Więc prawie 2 stopnie wzrosło metr od piecyka. Więc to już świadczy o tym, jak fajnie promieniuje to ciepło z piecyka. Aha, słuchajcie, jeszcze przez chwilę wytestowałem z piątym podgrzewaczem i gdy wsadziłem piąty podgrzewacz, to tu już było nawet 107 stopni. Nie da się tego praktycznie dotknąć, bije ciepło wszędzie. Tutaj góry śruby nie idzie dotknąć. Sprawdzimy, czy ma to dużą temperaturę.
Zobaczcie. Woda się na tym gotuje, więc to świadczy, że już ma praktycznie 100 stopni.